Eustachy Trąbka, pseudonim inicjator. Panie Eustachy, czymżeż to się ta inicjatywność u pana objawia?
No właśnie chciałem uprzedzić, bo...
Proszę pan powiedzieć. Przede wszystkim niech się pan troszeczkę rozluźnił, uspokoi, bo widzę pan bardzo zdenerwowany i taki spięty.
Nie, pan mnie nie widział zdenerwowanego.
No nie widziałem.
Jestem spokojny, proszę pana.
Tak?
Wziąłem dwa jelenium.
Co pan wziął?
No te tabletki na uspokojenie. Jelenium.
Aha.
Żona mi dała.
No, dobrze.
Dwa razy.
Bo otóż mówi się o panu, że jest pan inicjatorem.
Tak.
Kiedy to się zaczęło?
No i trzy lata temu, no jak y, dzielili kraj na, na nowo, nie?
Co, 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 co?
Ten podział był administracyjny.
Znaczy się, chodzi panu o reformę administracyjną Polski.
O, tak. Znaczy, znalazłem taką miejscowość, proszę pana, że jej na żadnej mapie nie było. I się tam zaszyłem na miesiąc.
A, <clears throat> zaszył się pan w takiej dziurze malutkiej.
Tak.
Tak, rozumiem.
Wynająłem sobie pokoik od takiej pani, wie pan, na miesiąc, spokojnie, mówię, nie będę wychodził, nic nikogo nie ma, może jakoś przejdzie, nie?
Mm. No tak.
No i po tygodniu mi się papieroski skończyły.
Mm, nauk trzeba było kupić, zapalić, prawda?
Wie pan, ja wtedy jeszcze nie miałem tego jelenium, także tu nerwy chodzą, a widzę przez okno, że kiosk po drugiej stronie ulicy stoi, nie?
No rozumiem. A, a papieroski... Mhm, mhm, no i?
No i tak, wyjść, nie wyjść, wyjść, nie wyjść. Ja mówię, no trzy tygodnie nie wytrzymam. Najpierw tak wyszedłem, ale nie całkiem, tylko tak głową wyszedłem, tak.
Mhm.
Zobaczyć, co, co będzie, nie? Czy się coś stanie. Oglądam się z jednej strony, oglądam się w drugą stronę, nic się nie dzieje, więc myk, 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 proszę pana, po tym przejściu dla pieszych do kiosku i już, proszę pana, byłem prawie na drugiej stronie, jak nagle wiatr powiał i mi czapeczkę zwiało.
O kurczę. Tę czapeczkę akurat?
Tak, no nie mogłem przepuścić, bo to jest elegancka czapeczka, pan, na lato jest i na zimę też.
<laughs> No ja... O.
No to, proszę pana, wróciłem.
Zostańmy przy wersji letniej czapeczki.
No właśnie, bo pana nie słyszę.
No.
No i wie pan, wracam już, biorę, nakładam i nagle czuję, szluga nie mam.
<laughs> Papieroska.
Znaczy papieroska miałem z tej strony. Tu miałem szluga na czarną godzinę.
Aha, aha. Aha, już był taki jeden przygotowany, co?
No to proszę pana, rozglądam się, jest, po drugiej stronie.
Wypadł.
Lecę po tego szluga, a po drodze już macam, czy czego jeszcze, patrzę, klucze wziąłem. A obiecałem tej pani, co od niej wynająłem, że nigdy w życiu z kluczami nie wyjdę, bo podwieczorku nie dostanę.
O kurczę.
Wracam z tymi kluczami, zapałek nie mam, wracam ponownie. Jak szedłem siódmy raz po tym przejściu, ja się oglądam, patrzę, a tu cała miejscowość za mną w tej we w te łazi.
I po tym... No, no.
A do mnie mówią wodzu.
No, no, no. No, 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 no i co? No, no.
No i tam już dzisiaj jest powiat.
No, no. <laughs>
Jak w zeszłym roku, żem pojechał po ziemnioki do szwagra, do Poznania, no to...
Mhm. No, jak, jak do Poznania, to popyry. <laughs>
No, to jakżem pojechał po te popyry, to proszę pana, musiałem pożyczyć samochód, bo mój się rozkraczył.
Aha, aha.
Pożyczyłem od kumpla malucha, przyjechałem, szwagier mi te ziemnioki, znaczy te popyry za, załadował, proszę pana, do worków.
Jakie, jakie popyry? Co pan to może zrobić?
Ziemniaki, znaczy pyry.
Mówi pan, że jak w Poznaniu, to popyry.
Trzymajmy się lepiej kartofli, o, dobra? Kartofle.
W każdym razie załadował po pięćdziesiąt do worka.
Po pięćdziesiąt kilogramów, czyli po pół metra, <laughs> prawda?
pięćdziesiąt sztuk.
A, zapomniałem, że to było w Poznaniu. No tak, oczywiście. To, to, no.
Nie.
Dobrze.
pięćdziesiąt sztuk, bo ja maluchem żem podjechał.
A, czyli malutko miejsca było.
Trzy worki po pięćdziesiąt wlazły.
Rozumiem, do bagażnika.
Zapakowaliśmy, jadę z powrotem, nie ujechałem trzydzieści kilometrów od Poznania i ten maluch mi się też rozkraczył.
O kurczę, to pech, to pech.
Nie, właśnie dobrze, że maluch, bo dałem radę zepchnąć na pobocze.
Tak? A no tak, żeby nie tarasować szosy i tak dalej.
Tak. Otwieram maskę i to był błąd.
Dlaczego?
Bo maluch ma silnik z tyłu.
A tu były kartofelki!
Tak jest. Wysypały mi się te popyry po całej drodze, proszę pana.
Rany bos.
Zacząłem zbierać, ledwo ze dwadzieścia uzbierałem. Ja się patrzę, a tu osiem ton ziemniaków wyrzucone, cztery brony, pięć traktorów, a do mnie mówią wodzu.
O rany bos.
No.
To jest nie... Wie pan co?
Dlatego
Wie pan co? Nie.
ja, rozumie pan.
Nie, nie, proszę państwa, bo to żarty żartami, ale ja widzę, że pan ma nieprawdopodobny wpływ na innych ludzi, a ja tu, ja tu stoję najbliżej, wie pan, i zaczynam się, kurczę, denerwować, bo to wiecie, bo to jest zaraźliwe.
No. Ja uprzedzałem, a tu, wie pan. To spokojnie, to akurat przewidziałem, wie pan.
Ja, ja,
Mam jedno jelenium na zapas. Pan se łyknie, będzie lepiej, no.
ja,
Śmiało.
co mi, co mi pan tu podtyk...
Jelenium. Mnie to żona zawsze daje, bardzo pomaga.
Co pan? Otruć mnie pan chce, no co mi pan?
Co?
Pan to łyka?
No dzisiaj żem dwa wziął.
Jezus. <laughs>
Co?
Przecież dziurki w środku, nie?
No, dla odróżnienia. Z krzyżykiem jest na głowę, a z dziurkami na uspokojenie.
Dobrze. Jak pan się chce uspokoić, niech pan sobie to wszyje.
Jak? W szyję?
No to, to też uspokaja, proszę pana, akurat. Niech pan się przestanie, co, to jestem ciekaw, co, to, to co w każdym momencie pan potrafi tak zapanować nad, nad, nad na przykład ludźmi innymi i coś.
Chciałem dobrze, no. No mówię panu, nie?
No to proszę, niech pan udowodni. No to mamy tutaj ludzi, no i proszę bardzo, no. Niech pan coś tutaj takiego, żeby oni też za panem powtórzyli.
Co?
No proszę, jestem.
Nie będzie na mnie?
Nie, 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 ja czuwam, kontroluję, monitoring pełny. <laughs> Co?
Proszę pana.
<laughs> Co?
Ja mam też inne pastylki. Ja...
To też pan łyka?
Nie, nie, nie. To na uspokojenie łykam, a to jest na odstresowanie.
No, no ale jak to działa? Ja nie rozumiem.
Tym się rzuca.
W kogo?
W tego, co akurat stresuje.
To znaczy?
No na przykład, proszę pana, biorę zamach, nie?
No.
I rzucam.
Co? No, w kogo?
O!
W kogo?
O!
Za... Co?
No, mówiłem?
To cholera! No.
Co?
No, żeby nie było na mnie.
Co?
Uprzedzałem.
Co? Co mi takie...
No i widzi pan, co ja mam zrobić, proszę pana?
Jak to co? To trzeba to wykorzystać, ale jakoś sensownie, a nie tak, żeby...
No to po to do pana przyszedłem, jakąś poradę, żeby pan dał, no.
W, w artystę będą... Jaką poradę?
Co ja mam zrobić?
No jak to? No niech pan to wykorzysta, jak pan...
No gdzie jestem, to wszyscy mnie naśladują, no.
A niechże pan tu nie będzie, niech pan jedzie tam, gdzie pan jest potrzebny, niech pan jedzie na tą wsiową, proszę pana.
No ale gdzie?
No, na tą wiejską niech pan jedzie, niech pan łazi dookoła tego budynku, niech pan myśli.
Aha.
Może się zarażą. O Jezu, ludzie.
Proszę pana!
Co?
A co ja mam tam myśleć na tej wsiowej?
No to cokolwiek i tak będzie lepsze od tego, co robią. <laughs> Nie.